Cześć, witajcie po małej przerwie. Trochę nas nie było, mieliśmy kilka spraw do załatwienia, ale już wracamy, no i jak obiecaliśmy, jedziemy do Hiszpanii. Trochę pozimować. Nie będziemy jednak zatrzymywać się na zwiedzanie Francji teraz, tylko jak będziemy wracać, a to dlatego, że pędzimy do Barcelony, bo tam czeka na nas już nasza rodzinka. Pokażemy Wam również, jak kamperem przejeżdża się przez tunel między Anglią a Francją, a także jak przygotować się na wyjazd z Anglii z psem lub jakimkolwiek innym zwierzakiem. Zapraszamy! A tymczasem dziś po drodze znaleźliśmy bardzo ciekawe małe miasteczko, które naszym zdaniem, będąc w Anglii, warto odwiedzić. Nazywa się Castle Combe. To jedno z najpiękniejszych miasteczek w tym kraju. Leży w hrabstwie Wiltshire w dolinie Bybrook. Znane jest przede wszystkim z tego, że zachowało swój średniowieczny charakter. Wszystkie jego domy są zbudowane z lokalnego wapienia, co nadaje im ciepły, złocisty kolor, który szczególnie pięknie wygląda w promieniach zachodzącego słońca. My, odwiedzając je w lutym, niestety trafiliśmy na pochmurną pogodę i nie było nam dane tego zobaczyć. Jeden z najciekawszych aspektów tego miasteczka to fakt, że nie zmieniło się ono praktycznie od czasów średniowiecza. Ulice są wąskie i kręte, a domy wyglądają jak z obrazka, co sprawia, że miasteczko jest częstym wyborem dla reżyserów filmowych. W 1967 roku Castle Combe stało się miejscem kręcenia scen do filmu War and Peace w reżyserii Sergieja Bonarczuka. Miasteczko pojawiło się także w filmach takich jak The English Patient i Stardust. Castle Combe nie ma również typowego placu rynkowego, a zamiast tego centralnym punktem jest malutki kościół Świętej Marii, który jest symbolem tego urokliwego miejsca, dziś akurat w remoncie, cały osłonięty rusztowaniami. Wokół niego rozciąga się zaledwie kilka uliczek, które można przejść w zaledwie kilka minut. Miasteczko jest spokojne i niemal sprawia wrażenie, że jakby czas płynął tu inaczej. Warto także wspomnieć, że Castle Combe było niegdyś znane z produkcji materiałów włókienniczych. W średniowieczu powstała tu tkalnia, a miejscowa rzeka była wykorzystywana do napędu maszyn. Dziś te historyczne tradycje są tylko wspomnieniem, ale same mury tkalni nadal stoją, przypominając o dawnym przemyśle.
Jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów miasteczka jest most, który biegnie nad rzeką Bybrook. Został zbudowany w XIV wieku i pomimo upływu czasu nadal pełni swoją funkcję. Jego kamienna konstrukcja oraz malownicze otoczenie sprawiają, że jest to jedno z najczęściej fotografowanych miejsc w Castle Combe. Na koniec nie sposób pominąć lokalnej legendy o duchu, który podobno nawiedza zamek w pobliżu. Zamek Combe, choć obecnie w ruinach, przez wieki był siedzibą lokalnych lordów, a niektórzy twierdzą, że można tu spotkać ducha dawnego właściciela. No dobra, ruszamy dalej. Jedziemy odebrać dokumenty dla naszego psiaka i ruszamy do Barcelony. Zanim jednak, to warto wspomnieć, że po Brexicie zmieniły się nieco warunki przekraczania granicy, szczególnie ze zwierzakami. Żeby załatwić paszport dla swojego psiaka, musisz odpowiednio wcześniej złożyć wniosek, który właściwie robi się u swojego weterynarza lub na tej stronie Animal Health Certificate online. Wchodząc, trzeba tutaj zaznaczyć Standard Service, jeśli jesteście pierwszy raz. Jeśli będziecie korzystać następnym razem, wtedy Repeat Service i jest to bardziej uproszczona procedura. Tutaj ściągamy ten form, wypełniamy go, data wyjazdu, nie, przepraszam, tu jest Your Collection Date, czyli data odebrania dokumentu, twoja preferowana. My to zawsze robimy w dniu, w którym mamy tunel już zamówiony. I teraz tutaj ważna informacja. Pierwszy kraj, do którego będziesz wchodzić, więc w naszym przypadku, jeśli tunelem jedziesz, to jest to zawsze Francja. Przypuszczam, że jeżeli odbierasz to u swojego weta i nie korzystasz z ich serwisu, no to wpisujesz, zresztą nie wiem, czy w ogóle robisz taki formularz.
Wtedy robi za Ciebie to weterynarz. Tu jest do wpisania typ dokumentu, czyli historia cała choroby od weterynarza lub nazwa weterynarza, jakiego jesteś. I serwis zazwyczaj standard, a jeżeli to powtarzasz, no to repeat. Są też jeszcze opcje urgent, no, czyli przyspieszony, tam chyba wtedy 5 dni możesz czekać zamiast 10. Twoje dane, dane Twojego psiaka. Tutaj jest ważny mikrochip numer i to trzeba zwrócić uwagę, czy jest dobrze wpisany. Oni tam jeszcze będą na pewno sprawdzać kilkakrotnie, czy wszystko jest ok. Potwierdzą Ci maila. I teraz tak, może cofniemy. I tu najważniejsze informacje są w zasadzie tutaj. Wysyłamy maila tutaj na ten adres o tytule, który zawiera Twoje imię, nazwisko, numer telefonu oraz datę preferowaną odbioru, czyli tą, którą wpisaliście w formularzu. Dołączacie formularz i dokumenty, które są paszport. Paszport już jest chyba nieważny, a dołączacie tylko historię choroby i takie tam całą lub nazwa weta, oni się sami komunikują. Po jakimś czasie dostaniecie maila z potwierdzeniem, że uzyskali wasz request. Następnie po kilku dniach dostaniecie maila z potwierdzeniem, że czy dane są prawidłowe i link do zapłaty za serwis. To jest około 100 funtów. Dla nas się to bardzo opłacało, bo wcześniej u weterynarza dużo więcej płaciliśmy, także ten sposób pomógł nam zaoszczędzić nieco pieniędzy, a pokazujemy go tylko dlatego, że jest przez nas sprawdzony i nie mamy z tego tytułu żadnych profitów. Papiery załatwione, lecimy dalej. Przeprawiamy się tunelem w Folkestone. Na terminal najlepiej przyjechać co najmniej godzinę wcześniej, przed godziną odjazdu pociągu, ponieważ trzeba jeszcze odprawić zwierzaka w Pet Reception. Tam sprawdzą wszystkie papiery i chipa i dostaniecie bilet. Potem odprawa i na peron.
A to jeden z kamperowych benefitów. Siedzisz sobie we własnym domku, przy stole, zjesz i masz na to pół godzinki, bo tyle mniej więcej jedzie pociąg na drugą stronę. To tyle w tym odcinku. Dajcie łapkę w górę, jak się podobało i zapraszamy po więcej. Do zobaczenia już w Barcelonie.